Najważniejsze jest dla mnie to, żebym mógł swoją wiedzę przekazać e, uczniom. E, ważne jest to, że dzięki mojej pracy e, młodzi ludzie chcą wybierać właśnie kierunki biologiczne, chemiczne, medyczne, że te przedmioty są dla nich ważne, interesujące.
Najważniejszy dla mnie jest uczeń, uczennica. Najważniejsze są relacje, dlatego że wychodzę z założenia, że jeżeli nie ma relacji, to nie ma też edukacji, bo uczniowie nie uczą się od nauczycieli, których się boją albo których nie lubią, więc, więc liczę na to, że moi lubią mnie chociaż w połowie tak bardzo, jak ja ich.
Dla mnie najważniejsze w pracy nauczyciela, najważniejsze są trzy obszary, które pozwalają mi na bycie nauczycielem takim, o którym zawsze marzyłam być. Pierwszy odnosi się do relacji z uczniem oraz rodzicami, budowanie relacji w atmosferze wsparcia, szacunku, miłości, dobra, zaufania i bezpieczeństwa. Drugi natomiast obszar odnosi się do samodoskonalenia, wzbogacania mojego warsztatu pracy. Oraz trzeci, który wzbudza we mnie największe emocje, wzruszenia, satysfakcję oraz dumę z moich uczniów, ponieważ to są ich sukcesy i postępy.
Zaczynałam od jako kierownik stołówki, póki był internat. Później po urodzeniu dzieci trafiłam do sekretariatu, do administracji. Później zostałam, znaczy się zaproponowana na zastępcę głównej księgowej. No i w dziewięćdziesiątym czwartym roku przeszłam, bo była decyzja i tak ciągnę do dzisiaj.
Chyba edukacja nie znosi podziałów i dzisiaj pokazaliśmy, że stanowimy odpowiedzialny zespół za kształcenie dzieci i młodzieży, którzy w przyszłości będą decydować o rozwoju naszego miasta i regionu.
Nauczycielkom i nauczycielom naszych, i nie tylko naszych, ale w powiecie pilskim szkół życzę wszelkiej pomyślności w pełnieniu tej trudnej misji, która się wiąże z Państwa zawodem, bycie nauczycielem, docenienia przez przełożonych, przez uczennice, uczniów i radości z tego trudnego jednak zawodu, z którym my, społeczeństwo, wiążemy wielkie nadzieje.